Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Paulina. Witam Was o poranku. Zacznę dzień od łyka kawy. Przychodzę dzisiaj do Was z kartką na okoliczność wesela, znaczy na ślub. Kartka jest na ślub. No i pokazuję Wam coś w środeczku. Ona jest w pudełku od rzeczy z papieru. Pudełko jest z tych niskich, ona zdaje się ma 2,5 cm. Zawiązałam na kokardkę na tym pudełeczku. Białe i tylko jest taka etykieta z imionami młodych, datą ślubu i takim fajną tekturką. Nieskończoność i serduszka. I tak się kartka prezentuje w środku. Miałam zupełną dowolność co do zrobienia tej karteczki. Dokończę może pudełko. Pudełko jest z kieszonką na pieniądze. Taki mój pomysł ostatni woreczek na pieniądze, żeby to ładnie wyglądało. I napis od Scraplowe: miłość jest pragnieniem, by komuś coś dawać, a nie otrzymywać. Także to jest pudełeczko. Przepraszam, mam tak stojak ustawiony i... Okej. I co teraz? <laughs> Powiem Wam krótko o karteczce. Kartka jest zrobiona z kolekcji papierów od Margaret, a właściwie miałam takie dwa arkusze, albo trzy, bo jeszcze jeden mi został. Dwa arkusze, które dostałam na warsztatach w zeszłym roku w Katowicach od Karoliny, która jest w DT Margaret, przynajmniej była, myślę, że taką mam wiedzę, moją ostatnią. I to jest kolekcja Summertime. I użyłam tutaj chyba dwóch pasków albo półtora paska. To są napisy po angielsku, je zostawiłam. A grafikę młodych wycięłam sobie, to jest taki Love Me True, czyli to jest z innej kolekcji, ale tu mamy grafiki, które z jednej strony są bardziej z dodatkiem różu. Czekajcie, nie, oba są z różem. Ta strona jest bardziej z dodatkiem różu, więcej różu mamy, a tu mamy różu tylko trochę z tej strony. Ja sobie wycięłam dwie grafiki, które przymierzałam. Ta mi się wydała za mała i wybrałam właśnie tą, która jest tutaj na karteczce. Okay. Kartka jest zrobiona, no znaczy nie jest zbyt wysoka kompozycja, żeby mi weszła do tego pudełka, tego się też trzymałam. Poza tym no, to jest też kartka Gdzie kieszonka na pieniądze jest, bo ma być upominek pieniężny, a wykorzystałam tutaj kolory takie niebieskie i dodałam srebra trochę, czyli rameczki srebrne, mniejszy panel podniesiony, para młodych, to jest taki punkt centralny z tym kwiatem, trochę dodatków listeczkowych, wianuszek wycięty też. Zastanawiam się, z jakiego wykrojnika. Chyba Scrap and Me. No i tak wygląda kompozycja. Troszkę firanki, troszkę takich serduszek, które dostałam. Kwiat też dostałam. No, bardzo jestem tu wdzięczna za te kwiaty i dodatki, które naprawdę się przydają. Nie ma chlapań, jest prosta. Miałam zalecenie, że ma być jakaś skromna, ale tak zrobiłam. Papier już też jest pochlapany, więc pasowałyby chlapanie, ale jakoś zrezygnowałam z tego. Chciałam, żeby była taka czysta. Z tyłu jest ten samochód z napisem po angielsku świeżo poślubieni. Tu góry nie podklejam, chciałam, żeby to troszkę odstawało. I napis, że to jest <clears throat> kartka ręcznie robiona i w środku jest miejsce na życzenia. Wypisanie życzeń, a to jest druga strona tego arkusza, taka różana. Tak się prezentuje ta karteczka. Napiszcie, co Wam się podoba. Zakładam, że coś się podoba. Ta woreczek w środku fajnie podnosi mi tutaj tą kartkę, ale mimo to, znaczy podnosi i ona się tak jest fajnie wyeksponowana, a równocześnie mieści się w pudełku. Dobra. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa.